Witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać trochę o zjawisku coachingu, ale od takiej strony, mam nadzieję, że trochę bardziej filozoficznej, wiążącej się z moją egzystencjalną bardziej filozofią życia. Myślę, że moda na naśmiewanie się z coachingu już przyszła dawno temu. Tak jak jeszcze wcześniej była generalnie taka bardzo, bardzo duża moda na ten coaching, na samorozwój. To nie jest tak, że oba te zjawiska przeminęły, więc z jednej strony mamy nadal bardzo wielu entuzjastów zjawiska coachingu, mamy wielu, wielu przeciwników. Myślę, że warto przyjrzeć się temu zagadnieniu, bo generalnie jest to bardzo szeroka dziedzina i też w tym odcinku nie chcę potępiać coachingu jako takiego, ale chciałbym zwrócić uwagę na kilka wypatrzeń się z nim wiążących. Sam osobiście jakby studiowałem psychologię, sporo moich znajomych poszło w stronę zostania coachami. Myślę, że robią generalnie fajną robotę, bo śledzę też, co robią, to co publikują, o czym piszą, jakie mają podejście do tego zagadnienia. Niemniej chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć o kilku powodach, dla których ja nie lubię coachingu i czego w tym coachingu nie lubię, ale też czego można uniknąć, żeby samo to narzędzie miało dla nas pewien sens. A odcinek ten publikuję dzisiaj trochę nieprzypadkiem, ponieważ jeśli jesteście z Warszawy albo z okolicy, to serdecznie Was zapraszam, bo jutro, 19 lutego o godzinie 18:30 na kampusie głównym UW, dokładnie w auli polonistyki, będę dawał mały wykład na temat tego, wykład, później będzie rozmowa, na temat tego, jak być nieszczęśliwym człowiekiem sukcesu, czyli trochę będę poruszał wątki też, o których będzie dzisiaj, o tym, czy sukces równa się szczęście, czym to szczęście może być i dlaczego ten coaching w tym wszystkim myślę, że może trochę gmatwać, komplikować. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie jutro, jeśli oglądacie to w dniu publikacji, czyli zapraszam Was 19 lutego o 18:30 na aulę polonistyki na kampusie UW. To dzisiejsze rozważania zacznijmy może od próby zdefiniowania, czym ten coaching jest. Myślę, że samo zjawisko coacha, trenera jako osoby, która wspiera w osiąganiu jakichś celów, wyznacza zadania, pilnuje rezultatów, pilnuje osiągania pewnego progresu, no jest stare jak świat. Tutaj pierwsze skojarzenie oczywiście na przykład ze sportem, ale też z innymi dziedzinami życia. Jednak jakby ten coaching, ten trener, który wkracza w sferę rozwoju osobistego, samorozwoju, czyli takiej osoby, która pomaga rozwijać nam się osobiście, rozwijać jakieś takie nasze cele bardziej, bardziej, bardziej życiowe, jest dużo nowszą, mającą jakieś kilkadziesiąt lat, myślę, bardziej ideą. Żeby zdefiniować, myślę, że na przykład fajna jest taka definicja, jaką znalazłem z International Coach Federation.
Coaching jest interaktywnym procesem, który pomaga pojedynczym osobom lub organizacjom w przyspieszeniu tempa rozwoju i polepszaniu efektów działania. Coache pracują z klientami w zakresach związanych z biznesem, rozwojem kariery, finansami, zdrowiem i relacjami interpersonalnymi. Dzięki coachingowi klienci ustalają konkretniejsze cele, optymalizują swoje działania, podejmują trafniejsze decyzje i pełniej korzystają ze swoich naturalnych umiejętności. Czy też jeszcze inna fajna definicja. W coachingu chodzi o wspomaganie ludzi w zdobywaniu tego, czego pragną, bez robienia tego za nich lub mówienia im, co mają robić. To jest definicja takiej organizacji CoachWise. Robiąc trochę researchu do dzisiejszego odcinka, też tak patrząc na różne zarzuty, jakie przewijają się na przykład w sieci wobec coachingu, często żartuje się, że coaching jest trochę taką dziedziną, coach jest trochę taką osobą, której płaci się za, i to grube pieniądze, za to, żeby powiedział Ci coś, co i tak już tak naprawdę wiesz i jakby i tak tak naprawdę sam musisz zrobić, żeby coś dla siebie osiągnąć, żeby osiągnąć realną zmianę. Ja myślę, że to jest trochę, choć jest to z jednej strony prawdą, to jest to trochę przesadzone o tyle, że myślę, że my sami potrafimy być często swoim naprawdę największym wrogiem. Nasz umysł potrafi nas idealnie sabotować w osiąganiu różnych rzeczy, różnych celów przez nas. Więc myślę, że takie założenia tutaj, które przytaczałem w tych definicjach, że coach pomaga nam realizować ważne dla nas cele w ważnych tutaj obszarach życia, trochę zdefiniować te cele, podnosi niejako naszą samoświadomość, nie robiąc pewnych rzeczy za nas, pomaga nam chociażby określić to, czego naprawdę pragniemy i tam dojść. Gdzie więc jest moim zdaniem mimo wszystko problem z tą dziedziną? Pierwszy wątek moim zdaniem to kwestia tego, że podczas dynamicznego rozwoju tej dziedziny, tej branży biznesowej, jaką jest coaching, która tak naprawdę cały czas trwa, bardzo, bardzo wiele różnych osób zaczęło się tytułować coachami, nieważne czy mają, nie wiem, ukończyły jakieś studia psychologiczne, czy mają jakieś większe doświadczenie w pracy z ludźmi, czy rzeczywiście mają jakąś głęboką wiedzę na temat funkcjonowania psychiki człowieka, czy tak naprawdę pozdobywały jakieś przeróżne dziwnych organizacji certyfikaty do tego, żeby się zajmować coachingiem, więc generalnie w tym całym worku osób, które zajmują się niejako coachingiem, które nazywają się coachami, można znaleźć przeróżne osoby, zarówno o wysokich kompetencjach i bardzo dużo bardziej etycznym podejściu, no i takie, które absolutnie tych kompetencji specjalnie nie mają, więc stąd myślę, że dość oczywisty pierwszy problem, dlaczego wokół coachingu jest taki negatywny PR i dlaczego wiele ludzi mogło się sparzyć, zrazić albo skojarzyć z osobami coachów pewne albo bzdurne, albo banalne, czasami nawet szkodliwe jakby pojęcia, pomysły i techniki i rozwiązania. Aby sprzedać niskie kompetencje, myślę, że tutaj pojawia się drugi bardzo, bardzo ważny wątek. Często przedstawia się bardzo wielkie i niestety fałszywe, niespełnialne obietnice. Tutaj można by wiele różnych przykładów wymienić, ale myślę, że takim podstawowym, największym jest to, że sporo osób, sporo organizacji reklamując swoje takie trochę gdzieś z tego obszaru bardzo, jak już powiedziałem, mglistego coachingu, obiecuje niejako ludziom szczęście, że dzięki nim, dzięki ich pomocy, dzięki im coachingowi ludzie po prostu będą szczęśliwsi, będą mogli osiągać swoje szczęście, będą mogli osiągać te cele, które mają im to szczęście dać. No ja już nie jeden odcinek na temat szczęścia przygotowałem na swoim kanale i myślę, że to jest bardzo, bardzo złożony wątek, bardzo złożony konstrukt, czym to szczęście jest. Zdecydowanie nie jest to coś tak prosto osiągalnego i przede wszystkim szczęście, na to się zwraca coraz częściej to dobrze uwagę, szczęście nie równa się po prostu sukcesowi w jakichś dziedzinach. Można być, i o tym też swoją drogą będę wspominał na tym wykładzie na UW, o którym tutaj mówię, że można osiągnąć sukces w różnych dziedzinach, można osiągnąć na przykład, często sukces kojarzy się przede wszystkim z finansami, można duży sukces finansowy osiągnąć i wcale nie być szczęśliwym, wręcz przeciwnie, być bardzo nieszczęśliwym człowiekiem, ale o tym już no niekoniecznie w tym takim coachingowym marketingu się wspomina. W tym wątku, że sukces w różnych dziedzinach, który myślę, że jest dość oczywisty, nie musi się równać absolutnie szczęściu, trafiłem na taki fajny wywiad osoby, która prowadzi znaną, popularną na Facebooku stronę, taką trochę śmiejącą się z coachingu, Smutni trenerzy rozwoju osobistego. Co ciekawe, ta osoba, w zasadzie osoby, one rzeczywiście zajmują się, są jakby trenerami, zajmują się różnego rodzaju warsztatami, są takimi trochę coachami, ale z takim, myślę, że zdrowym podejściem do tematu. I tam pada takie fajne stwierdzenie, że oni zachęcają do takiego spojrzenia na sukces, że nie należy go utożsamiać ze szczęściem, bo gdyby tak było, że tylko sukces daje szczęście, to byłby on zarezerwowany tylko dla nielicznych. No wiadomo, że nie wszyscy osiągniemy jakiś wielki sukces w sferze finansowej, nie każdy z nas zostanie, nie wiem, prezesem dużej firmy, czy jego firma nie odniesie jakiegoś wielkiego sukcesu, nie wygra medalu, nie dostanie nagrody na jakimś konkursie. To by jakby oznaczało takie postawienie sprawy, że sukces jest niezbędny dla szczęścia, to by oznaczało, że no tylko wybrani, tylko ludzie na tych podiach będą szczęśliwi. I tutaj do takiego fajnego podejścia, fajne zdanie, do którego zachęca ten pan w tym wywiadzie, jest, żeby nie być nieszczęśliwym, kiedy tego sukcesu brakuje, że tego szczęścia można szukać po prostu w innych obszarach życia, nie mówiąc o tym, że no rozsądnie w naszym życiu, planując sobie różne rzeczy, marząc o różnych rzeczach, żeby sobie rozsądnie ten sukces nazywać i planować. No, są rzeczy, które będzie bardzo ciężko osiągnąć albo mamy praktycznie nie mamy szans ich osiągnąć. Są takie, które są absolutnie w zasięgu naszej ręki i nie musimy po prostu być nieszczęśliwi, źle sobie stawiając pewne cele w życiu. Tak trochę bardziej z filozoficznej strony chciałem przytoczyć, nieraz zresztą go tutaj cytuję na kanale, słoweńskiego filozofa też, osobę, która często nawiązuje do psychoanalizy, Slavoja Žižka. On często, często rzuca takie fajne stwierdzenie, że my ludzie tak naprawdę często nie wiemy, czego chcemy, a wręcz, że często wcale nie chcemy tego, o czym fantazjujemy, co nam się wydaje, że to pragniemy. To jest jakby wątek mocno sięgający do psychoanalizy, do różnych mechanizmów naszej nieświadomości, podświadomości, tego, jak funkcjonuje ten nasz taki często trochę ukryty świat naszego umysłu. Ja dość, dość, dość mocno rozwijałem ten wątek na przykład w odcinku o tym, o fantazjach seksualnych, o tym, o czym fantazjujemy, ale to się przenosi również na wiele innych dziedzin naszego życia. Dlaczego tak może być, że czasami fantazjujemy o czymś, czego tak naprawdę wcale nie chcemy, nie mówiąc, że pragniemy pewnych rzeczy, wyobrażamy sobie pewne rzeczy i myślimy sobie w naszych tych wyobrażeniach, w naszych marzeniach, że nie wiem, osiągnięcie tego i tego, zdobycie tego i tego da nam szczęście, ale no tak naprawdę wręcz nie mamy prawa wiedzieć, jak się będziemy czuli, kiedy już dojdziemy w tamto miejsce. Ja uwielbiam takie, myślę, że ono jest takie bardzo opisujące trochę taki tragizm, tragikomizm wręcz naszego życia, takie powiedzenie, że trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie rzeki. Coś zyskujemy, coś tracimy i tak jest zawsze niestety ze wszystkim w naszym życiu. Jak osiągamy jakiś cel, zaraz zaczynamy pragnąć czegoś, czegoś nowego, więc takim moim trochę brakiem w coachingu, a przede wszystkim dlaczego uważam, że nieetyczne jest obiecywanie, że okej, jak my Ci pomożemy osiągnąć pewne cele, jakie osiągniesz, to będziesz szczęśliwy, że to jest na pewno nieprawdą, bo ten mój taki brak w coachingu, szczególnie tym jakby osób o niższych kompetencjach, jest to, że to jest często takie bezkrytyczne podejście, okej, przychodzę, chciałbym to i to, powiedzmy, że coach pomaga mi to dodefiniować, ale jakby nie ma takiego zwrócenia uwagi na to, czy to rzeczywiście jest coś, co jakąkolwiek mi przyniesie korzyść, czy to nie jest coś, co tak naprawdę długofalowo przyniesie mi pewną szkodę. Ja tutaj też wypowiadałem się nieraz na kanale, bo mam osobiste doświadczenia z psychoterapią, znam ją też od strony teoretycznej, no ale też praktycznej jako uczestnik kilka razy psychoterapii. Muszę przyznać, że to, co mi się podoba bardziej w tym procesie i dlaczego uważam, że absolutnie nie można mylić tych dwóch rzeczy ze sobą, coachingu i psychoterapii, to jest to, że w psychoterapii tak naprawdę czasami wiele miesięcy poświęcamy na to, żeby Dotrzeć po pierwsze do tych prawdziwych naszych pragnień, zrozumieć, z czego te pragnienia mogą się brać, z czego mogą się brać pewne lęki, mechanizmy sabotowania samego siebie, lepiej zrozumieć, czasami przedefiniować te pragnienia i rzeczywiście przepracować to i wyobrazić sobie, co się może stać, kiedy na przykład niektóre z tych pragnień się zrealizują. No, w procesie coachingu jakby nie ma na to czasu, to jest bardziej takie zadaniowe podejście. Ok, tego pragniesz, idziemy krok po kroku, do tego dochodzimy, ale właśnie no, może się to wiązać z tym, że tak naprawdę coach, zapłacimy dużo pieniędzy, zainwestujemy w to dużo czasu, energii, emocji i dojdziemy w miejsce, w które tak naprawdę wcale nie chcemy lub nie powinniśmy dochodzić i to jest też taki mój osobisty problem z coachingiem, który oczywiście jest tylko tak naprawdę narzędziem. Kolejny wątek, zastanawiając się, czytając o coachingu, szczególnie gdzieś wchodząc w takie obszary osób, które są takimi super entuzjastami samorozwoju, rozwoju osobistego, ciągłego doskonalenia się, dążenia do tej właśnie doskonałości, mam tutaj mocne skojarzenie z taką nietzscheańską filozofią, tutaj też do Nietzschego nieraz nawiązuję na kanale, bardzo, bardzo zresztą lubię. Nietzsche, jak wiemy, słynie chociażby ze stworzenia koncepcji nadczłowieka, często źle rozumianej. Zachęcam, można poczytać na przykład w Tako rzecze Zaratustra. Opisuje tą swoją koncepcję nadczłowieka. W każdym razie mam takie skojarzenia, że ludzie tak strasznie zafascynowani, zachłyśnięci tym samorozwojem i szukający na przykład w coachingu tego narzędzia do ciągłego doskonalenia się, trochę chcą się upodobnić do takiego nadczłowieka, który, tutaj zacytuję kilka takich przykładów, jakby jak postrzegany jest nadczłowiek. Jest to osoba oczywiście silna, zdecydowana, o ogromnej samokontroli, kontroli nad swoimi emocjami. Jest to człowiek, który ciągle szuka pewnego oporu, ciągle stara się ten opór, swoje ograniczenia przełamywać, mówi życiu tak, nie odczuwa żalu, smutku, wstydu, poczucia winy. Z jednej strony takie podejście, takie stawanie się takim nadczłowiekiem, trochę wypranym z emocji, trochę bardzo mocno kontrolującym swoje emocje, takim niezwykle skutecznym, ciągle nastawionym właśnie na przełamywanie samego siebie, myślę, że może być kuszące i tutaj niektóre gałęzie takiego tego mrocznego coachingu mam wrażenie, że promują, jak wspominałem, taki trochę kierunek, styl życia, takie doskonalenie się w zasadzie bez przerwy, dążenie po trupach do celu. Tylko że znów, ile tracimy na naszym takim trochę człowieczeństwie w tym wszystkim, pomijając, na ile realistyczne jest rzeczywiście tak żyć i się zupełnie, zupełnie w tym nie wypalić. Znów trochę to, czego nauczyła mnie i psychoterapia, ale też wiele, wiele moich gdzieś tam osobistych doświadczeń i przemyśleń, To też to, jak ważne dla naszego życia, dla naszej psychiki, dla naszego człowieczeństwa są też te trudniejsze emocje. Jest akceptacja tych trudniejszych emocji, tych słabszych stanów w nas samych, smutku, poczucia czasami zmęczenia, słabości, pewnej bezradności w różnych sytuacjach. I myślę, że wręcz takie dążenie wojownicze, taka droga bardzo bojowa przez życie, ciągłego dążenia do tego doskonalenia się, też jest często tak naprawdę ucieczką. Też to trochę przerabiałem, odkrywałem na sobie, miałem etap zachłyśnięcia się ideami nad człowieka, niczego. Jest też taką trochę formą ucieczki przed czuciem się czasami gorzej, pozwoleniem sobie na to czucie się gorzej, na te słabsze chwile, na te trudniejsze emocje, które moim zdaniem są ważne i tak naprawdę one tworzą taką pełnię, taką głębię tego, kim człowiek jest, kim człowiek może być i jak może to życie przeżywać. Nieraz ją już tutaj przytaczałem na kanale, ale w takiej drodze do rozwoju, do osiągania pewnych rzeczy bardzo lubię koncepcję też innego filozofa i psychoterapeuty niemieckiego Ericha Fromma. On wskazał takie trzy składniki, które są niezbędne do, on to nazywał mistrzostwa w jakiejkolwiek dziedzinie, ale myślę, że one do naprawdę dowolnego obszaru naszego życia i generalnie do takiej drogi, do stania się lepszym człowiekiem, do takiego poprawnego rozwoju, do osiągania pewnego sukcesu, szczęścia, możemy je wskazać. Fromm wskazywał, że bardzo ważna jest dyscyplina jako pierwszy składnik. No i myślę, że tutaj coaching rzeczywiście jest takim dobry coach, może być taką osobą, która pomaga nam tą dyscyplinę zachować i utrzymać. Drugi składnik jednak to koncentracja. I tutaj już mi się wydaje, że to jest coś, nad czym musimy bardzo mocno osobiście ze swoim wnętrzem, ze swoimi emocjami pracować. Bardzo ważny zasób, często deficytowy, a konieczny w osiąganiu czegokolwiek, czyli żeby mieć tą koncentrację, żeby potrafić się skupić wtedy, kiedy to jest ważne na tym, co ustaliliśmy, że jest dla nas ważne, co jest dla nas potrzebne i zdrowe. I trzeci, właśnie ten taki chyba najbardziej pomijany składnik, o którym myślę, że bardzo ważne jest, żeby pamiętać, to cierpliwość. I ja przez tą cierpliwość rozumiem też taką trochę miłość do samego siebie, akceptację, danie sobie czasu, zrozumienie, że pewne rzeczy muszą trwać, mogą być trudne, mogą po prostu wymagać poczekania dłużej, bycia cierpliwym, żeby naprawdę osiągnąć coś wartościowego, a nie tylko w taki trochę pusty, sztuczny, niszczący sposób przeskoczyć kolejne płotki, przebiec kolejne checkpointy, tak naprawdę zostawiając spustoszenie i za sobą, i w swoim środowisku, i w sobie, w swojej psychice. Więc ja polecam taką trochę, myślę, że drogę fromowską, czyli przez dyscyplinę, koncentrację i cierpliwość. I tak puentując, konkludując, choć odcinek Klikalnie nazwałem w miniaturze, że nie lubię coachingu. To chodziło mi o te wątki, o te zagadnienia, których nie lubię w tym coachingu i myślę, że są fajni, mądrzy coache, którzy też znają te reguły Fromma, znają wiele innych i fajnych narzędzi, ale mają też jakąś taką zdrową filozofię życia i na przykład nieraz potrafią człowieka, który do nich przyjdzie z jakimiś takimi trochę niezdrowymi dla niego założeniami, odesłać czasami na psychoterapię, powiedzieć, że to nie jest miejsce teraz na coaching, to jest bardziej miejsce na poukładanie się z innymi emocjami i tak dalej. Takie osoby mocno polecam. Też jeżeli się kiedyś wybierzecie do coacha, zwróćcie właśnie uwagę, jaka jest trochę taka jego filozofia życia, działania, pracy, tej pewnej takiej etyki zawodowej, nie mówiąc już oczywiście o kompetencjach, bo myślę, że oczywiście to może być fajne, przydatne narzędzie, żeby przejść pewne rzeczy, żeby popracować nad tą dyscypliną w naszym życiu, no ale nie rozwiąże oczywiście tych ważnych wszystkich obszarów naszego życia, naszej psychiki. Tyle na dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam, jeśli oglądacie ten odcinek w odpowiednim momencie, to zapraszam Was na, czekajcie, już się pogubiłem w kalendarzu, na 19 lutego 2020 roku, godzina 18:30 na kampusie głównym Uniwersytetu Warszawskiego w Auli Polonistyki. Będę mówił trochę o tym, o czym dzisiaj, ale szerzej, czyli jak być nieszczęśliwym człowiekiem sukcesu, albo odwrotnie, poszukam odpowiedzi na pytanie, jak być szczęśliwym człowiekiem, nieważne, gdzie ten sukces jest w naszym życiu. Serdecznie Was zapraszam. Subskrybujcie też, wchodźcie na Instagram, trochę tam takich osobistych inspiracji, Facebook. No i widzimy się, jeśli nie na UW, to już niedługo znowu na kanale. Trzymajcie się.